Opryskiwacz wyposażony jest w dosyć charakterystyczną amortyzację kół ActiFlex, gdzie środkowa sprężyna pozwala na amortyzację układu jezdnego niezależnie od tego, ile cieczy jeszcze jest w zbiorniku. Komputer Defetronic steruje wszystkimi funkcjami opryskiwacza od rozłożenia poprzez wyłączanie częściowe sekcji i składanie oraz dopasowywanie belki do składu. Opryskiwacz ciągnie ciągnik McCormick TX110. Jest to ciągnik, który ma silnik czterocylindrowy o mocy 100 koni mechanicznych, a skrzynia przekładniowa Xtra Shift daje nam 3 biegi przełączane pod obciążeniem. W sumie mamy 24 biegi do przodu i 18 do tyłu. Rewersor elektrohydrauliczny pozwala na płynną zmianę kierunku pod obciążeniem. Jak widać, przedstawiciel sobie karosami maszyny Berthoud.